Cześć, witajcie. Dawno nas nie było na tym kanale, ale już jesteśmy i nagrywamy dla Was film rozpakowywania paczki. Mamy naszą paczkę i zaraz zobaczymy, co w niej jest. Pierwsze co, to mamy takie suszone marcheweczki. A kolejna rzecz to mamy taką karmę Versele-Laga Natur. Teraz będziemy testować marcheweczki suszone. Zobaczymy, jak się spodobają moim świnkom, Luśkowi i Puśkowi. Wydaje mi się, że gdyby moje świnki mogły mówić, to powiedziałyby, że ta suszona marcheweczka im bardzo smakuje. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia i do nowych filmów. Pa, pa!